Nie wiem w sumie, jak za ten materiał mam się zabrać, ponieważ na ten kanał nie było praktycznie, że nic wrzucane kompletnie od 6 miesięcy. Chodzi bardziej o to, o coś, przez co po tych 6 miesiącach musiałem wrócić na kanał i z jednej strony nagrać materiał, bo najprawdopodobniej wiele osób natknęło się z pewną rzeczą, która się przewija dosyć często ostatnio w polskim na TikToku, głównie na TikToku. Przede wszystkim nagłaśniajcie ten temat, ponieważ najlepiej by było, jakby więcej osób się na takie coś nie nabierało, także udostępnijcie ten materiał, jest najważniejsze. Zostawcie lajka na zasięgu, na subskrypcję to możecie zostawić. W ostatnim czasie na TikToku, jak sobie śledziłem, scrollując z rolki jak każdy inny człowiek, natrafiałem na wybitne streamy, w których ludzie pokazywali kosy i rękawiczki i działało to na zasadzie schematu live'a, jakby takiego przedłużanego streama, gdzie na przykład mieliście 2 godziny czasu i osoba z top donate wygrywa kosę bądź rękawiczki i osoba, która będzie miała również najwięcej tapnięć, również wygrywa tam jakiegoś skina, jakąś AWP, kałacha i takie różne inne rzeczy. No doskonale wiecie, jak działają live'y przedłużane, tak samo to wygląda. Pewnie natrafiliście na takich gagatków. No i dziwnym trafem osoby te uświadamiają ludzi, którzy ich oglądają, że to wcale nie jest scam, że wysyłamy te skiny itp. itd. Ludzie naprawdę na tych streamach, jak sobie raz siedziałem przez 2 godziny, potrafią wyciągać po 2000 zł z jednego streama, bo ci ludzie, co wysyłają im te pieniądze, myślą, że dostaną owego skina, tak naprawdę gówno dostaną. Jest to zwykły, ale to zwykły scam, ponieważ pierwszą rzeczą jest to, że w tych czasach walić w chuja to potrafi każdy. Z tego względu, że istnieją skin changery, które pokazują w ekwipunku kosy, rękawiczki, każdy dowolny przedmiot. Mogę wam w tym momencie wam się wyświetlają urywki ze skin changerów, które pokazują po prostu każdy dowolny przedmiot w ekwipunku. Mógłbym sobie nawet dać do tego ekwipunku odznakę, że Majora wygrałem. Można takie rzeczy dodawać. Również jest to, że kolejną sprawą jest sam fakt tego, że na tych streamach są najczęściej wyłączane komentarze na live na TikToku, co już w pewnym stopniu budzi obawy, ale w dalszym ciągu nie budzi to obawy dla ludzi, którzy wysyłają im pieniądze, tak? No nie wiem, co ludzi kieruje, którzy wysyłają im kasę. Ja już na pierwszy rzut oka widziałem, że to jest syf. Już tam chyba z 3 czy tam, no jakieś grono twórców nagrało o tym materiał, że to są po prostu skamy, no ale dalej to dalej ludzie się nabierają na ten syf. Także uważajcie, co robicie, ponieważ możecie dać się łatwo wydymać na kasę i najczęściej to też działa tak, że jeżeli wygrasz, załóżmy wpłacisz tamtemu debilowi 300 zł i jesteś pierwszy, to po live on się z tobą znaczy ty do niego piszesz, bo oczywiście, broń Boże, gdzie on by się z tobą skontaktował w sprawie skina, nigdy w życiu.
Najczęściej to działa tak, że ty do tego gościa piszesz: hej, wygrałem tego skina, bo ci wpłaciłem 300 zł na streamie. Dostajesz bloka i chuj ci w dupę tak zwany, chuj ci w dupę, nic z tego nie dostajesz, ale przecież ci wielcy, wielmożni bogole, którzy rozdają te skiny, tłumaczą, przecież to jest legitne, ja i tam jeszcze jakiś jeden twórca wysyłamy te skiny, będziecie cały czas mieli na bieżąco jakby materiał, dowody jakieś takie albo rzeczy, na które po prostu warto uważać. Broń Boże, nie wpłacajcie tym kretynom ich pieniędzy, nie tapujcie im, nie boostujcie im zasięgów, bo nawet jeżeli nie chcecie im wysłać pieniądze, a chcecie im na przykład tapować w ekran, nie róbcie tego, ponieważ boostujecie im zasięgi. Oni tak naprawdę potrafią sobie niecały tydzień zarobić z 8000 zł, czy tam nawet i więcej, bo naprawdę sumy tych pieniędzy, którzy oni dostają, to są po prostu horrendalne. Także nie dajcie się na to nabierać, oszukiwać i ruchać na kasę przede wszystkim, bo naprawdę jeżeli myślicie, że te osoby mają kosy, to jesteście w wielkim błędzie. To są najzwyczajniej w świecie skin changery, inventory changery, które po prostu zmieniają im ekwipunek, a jak oni są tacy legitni, to czemu nie pokażą, załóżmy, ekwipunku, na którym jest trade ban. Jeżeli faktycznie by był trade ban, w miarę i w jakimś stopniu byłoby to legitne, chociaż nie ufałbym takim streamom. Dlaczego? I pytanie teraz do tych twórców. Dlaczego jak robicie te super streamy, mówicie, że to jest bardzo legitne i wcale nie oszukujecie na tym ludzi, to dlaczego nie włączycie komentarzy na streamie? Bo co, boicie się, że będziecie mieli z 50 osób, które będzie napieprzało jedną po drugą wiadomość, że to jest scam? No, wydaje mi się, że tego się obawiacie, no ale w sumie znaleźliście sobie darmową farmę pieniędzy i naprawdę teraz w ostatnim czasie na TikToku jest tyle, ale to tyle syfu i to nawet nie chodzi o samego CS-a, gdzie ludzie po prostu tak orają ludzi na pieniądze i ludzie się na to nabierają. No naprawdę, proszę was, widzowie i osoby, które są tutaj nowe i które oglądają ten materiał, nie dawajcie nabierać na ten syf. To jest zwykłe, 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 zwykłe oszustwo. Skończy jedyny, z jakim profitem wyjdziecie z tego streama, to minus, załóżmy, ileś tam złotych na koncie i chuj do dupy, z niczym więcej. Także to był taki 6-minutowy materiał, w którym chciałbym nagłośnić tą sprawę, która się w ostatnim czasie dzieje na TikToku. Także broń Boże, nie wpłacajcie im, nie tapujcie im. I może, jeżeli pozytywny odbiór będzie tego filmu, wrzucimy z regularnością na tym kanale. Nie mówię, że to będą daily filmy codziennie, może raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu, może raz na miesiąc, jakiś taki fajny montaż CS-a, kto wie. Także co, ja się z wami żegnam, nie wiem, kiedy się tutaj zobaczymy, wszystko zależy od waszych lajków, subskrypcji, wyświetleń i komentarz. Jeżeli dotrwałeś do końca, napisz komentarz, niezły scam. Ja się z wami żegnam, także co, pozdro widzowie.